Dzień dobry. Dzisiaj poradnik, jak zalogować się po raz pierwszy na swoje uczniowskie konto Google GSuite oraz jak dołączyć do lekcji na żywo. Niedawno każdy z Was otrzymał na swoje konto na Librusie dane logowania do właśnie konta GSuite. Warto się zalogować i warto z niego skorzystać, ponieważ daje ono szansę na po pierwsze uczestnictwo w lekcjach na żywo, takie lekcje już w naszej szkole się odbywają, oraz też daje szansę na to, by korzystać z rozmaitych materiałów, które nauczyciele będą na pewno poprzez to konto Tobie udostępniali. Ja wiem, że jeśli korzysta się z czegoś pierwszy raz, jeśli to wymaga właśnie logowania, może budzić pewne obawy, ale z drugiej strony możliwość zobaczenia swoich kolegów, koleżanek oraz ulubionego nauczyciela, nauczycielki poprzez usługę Google Meet, myślę, że to jest coś, z czego warto skorzystać. Stąd dzisiaj moja zachęta i moja pomoc Tobie, byś się zalogował. Od czego zaczniemy? Spojrzymy sobie na dane logowania, które każdy z Was otrzymał. Na potrzeby tego szkolenia stworzyłem wirtualnego ucznia. Taki uczeń nie istnieje. Jest to Kuba Wiśniewski. Otrzymałeś w tych danych, jakie tutaj widzisz, hasło oraz jest tutaj także link do tego, by się zalogować. Różnie bywa z tym linkiem. Czasami jest tak, że ten link nie działa. Najczęściej powinien działać. Po kliknięciu na niego powinieneś zobaczyć takie właśnie pole do zalogowania się. Warto sobie zapamiętać swój adres, on jest dosyć prosty. Popatrz, on ma budowę taką, że jest to Twoje imię, nazwisko. Bardzo ważne, że nazwisko jest bez liter polskich, małpa. I tu jest tak zwany adres domenowy sp2międzyrzecz.net. Zapamiętaj sobie, bo warto zapamiętać. Czasami wyczyścimy pamięć przeglądarki, dane logowania zostaną usunięte. Warto zapamiętać, jak to powinno ten adres wyglądać. Dobrze, klikamy dalej. System Google już nas rozpoznał, czyli wiemy, że istniejemy gdzieś w zakamarkach jego dysków, więc teraz wypada wpisać hasło. Hasło wydaje się pozornie skomplikowane, ale zobaczysz, że Za pierwszym logowaniem będziesz musiał je zmienić. Klikam dalej. Jeśli Twoja przeglądarka poinformuje Cię, żeby zapisać hasło, polecam Ci, żeby w takich ważnych sytuacjach jak konto Google raczej tego nie robić. Oczywiście jest to Twoja wola, Twój komputer i możesz tutaj zdecydować sam. Jako informatyk raczej nie polecam zapamiętywania haseł. Niestety łatwo one dzisiaj wyciekają, łatwo bywają przez rozmaitych złodziei wykradane i niestety możesz tego żałować. Ja tutaj kliknę dla przykładu nigdy. Oczywiście Google musi nas zapytać o to, czy akceptujemy warunki korzystania z konta GSuite. Jako że chcemy z niego korzystać, nie mamy wyboru, klikamy akceptuję. No i popatrz, tutaj nas system prosi o to, żebyśmy my sami wymyślili sobie hasło. Mówiłem to już niejednokrotnie, klasy, które ze mną mają lekcje, to wiedzą, że hasło, które tworzysz, powinno być odpowiednio złożone. Powinno mieć co najmniej 8 znaków. W tym haśle powinny być cyfry, w tym haśle powinny być duże i małe litery i jeśli na to pozwala odpowiedni serwer, również znaki specjalne. No dobrze, ja takie sobie hasło szybko utworzę. Uwierz mi, że zawiera ono i cyfry, i duże litery, i małe litery oraz jeden znak specjalny. Po zalogowaniu się zobaczysz takie piękne pole, na którym już widzisz, co na dobrą sprawę oferuje Ci konto, które otrzymałeś. Ja już zamknę te dane logowania, one nie będą mi potrzebne. Rozszerzę sobie tą kartę, gdzie mamy rozmaite rzeczy. O czym powinieneś pamiętać? To przede wszystkim spoglądać swoją skrzynkę na koncie, gdzie nauczyciele, różni użytkownicy mogą Cię informować o tym, co Ciebie czeka. Na przykład o lekcji na żywo. Ja kliknę na tą skrzynkę i za chwilę coś zobaczysz. Ona się nam otworzy.
Oczywiście to jest ekran powitalny. Klikamy sobie dalej. On wyświetla się w przypadku pierwszego uruchomienia. Zalecam widok domyślny. I popatrz, tu są trzy informacje, z czego dwie to są takie informacje standardowe od zespołu Gmaila, a jedna już jest ode mnie. Uczeń, którego sobie stworzyłem, dostał ode mnie zaproszenie na lekcję. Ja na nie kliknę i popatrz, że w tym momencie masz prośbę o dołączenie do lekcji. My z niego na razie jeszcze nie skorzystamy, bo też pokażę Wam, w jaki sposób inny może też nauczyciel Ciebie zaprosić. Dobrze. Popatrz, że na przykład Twój nauczyciel może Cię zaprosić poprzez Librusa. Ja posłużę się tutaj już prawdziwym kontem na Librusie. Jest to jedna z Waszych klas, 6D, pozdrawiam oczywiście. No i popatrz, masz tu informację na temat lekcji prowadzonej online. Klikasz dołącz i możesz wówczas się do niej dołączyć. Powiadamiać Ciebie nauczyciel może w różny sposób. Może być to także wiadomość wysłana poprzez Librusa. Oprócz tego, że taką informację możesz otrzymać w terminarzu, możesz dostać ją też pocztą poprzez Librusa. Popatrz, ja poinformowałem swoich uczniów o tym, że taka lekcja się odbędzie i tutaj wkleiłem link do tej lekcji, aby uczniowie mogli, klikając na to, dołączyć do takiej wirtualnej, do takiej lekcji prowadzonej na żywo. Także forma powiadomienia Ciebie może być różna. Przypominam, że może to być taki mail jak tutaj, może być to informacja poprzez pocztę, może być to też terminarz. Każdy z Was w takim momencie otrzyma właśnie taką informację i będzie mógł z niej skorzystać i dołączyć do takiej lekcji. I co ciekawe, ja taką lekcję zaplanowałem. Uczeń, nasz wirtualny uczeń Kuba Wiśniewski może jak najbardziej do lekcji dołączyć. No to raz się żyje, klikamy dołącz. O właśnie.
Pojawia nam się konto informacyjne, bo w tym momencie niejako logujemy się na opcję, czy też na narzędzie Google Classroom i tutaj system musi nas rozpoznać. Nasz Kuba musi się tutaj pokazać i oczywiście zidentyfikować się. Jestem uczniem. Tu jest bardzo proste, ono może być bardziej rozbudowane, okno tej lekcji. Jeśli twój nauczyciel umówi się z tobą na odpowiednią godzinę, to o tej godzinie, a najlepiej na 3, 4, 5 minut przed nią, zalogować się na okno Google. Popatrz, że tutaj już system podpowiada mi, gdzie ja mam się dostać. Klikam odważnie. Popatrz, pojawi nam się takie okienko. No i teraz bardzo ważna rzecz, bo żeby skorzystać z tej opcji, trzeba zezwolić swojemu komputerowi, swojej przeglądarce, z której korzystasz, na użycie kamery oraz mikrofonu. Bez tego Google Meet i lekcje na żywo nie będą możliwe. Oczywiście pojawi nam się w lewym górnym rogu takie okienko, w którym zezwalamy naszej przeglądarce na użycie tych narzędzi, jakimi jest kamera i mikrofon. Ja wiem, że wielu z Was ma zasłonięte kamery i to jest bardzo dobrze, aczkolwiek na czas lekcji na żywo ten papierek, folikę warto zdjąć z kamery i na czas lekcji na żywo pozwolić na działanie kamery. Klikamy zezwalaj. Dobrze. I teoretycznie już powinno być wszystko dobrze, ale widzę, że coś nie działa. Ok. Jeśli masz taką sytuację jak ja teraz, nie ma się co denerwować, wszystko można naprawić. Popatrz, że w tym miejscu, bo to przeglądarka, z której ja korzystam, to jest Google Chrome, czyli po prawej w pasku adresu, mamy taką ikonkę kamerki. W przypadku Mozilla Firefox podobna bardzo ikonka będzie znajdowała się po lewej stronie. Będzie miała bardzo podobną formę. Klikamy sobie lewym klawiszem myszki na tą kamerkę i popatrz, że mamy tutaj takie opcje. Zawsze zezwalaj witrynie i nadal blokuj. Oczywiście my chcemy skorzystać z kamery i naszego mikrofonu, więc zaznaczamy zawsze zezwalaj.
No dobrze, klikamy sobie gotowe. Czasami trzeba zresetować przeglądarkę lub ją chociaż odświeżyć. Popatrz, ja w tym momencie odświeżyłem przeglądarkę i w tym momencie już mnie widać. Mam nadzieję, że niektórzy z Was mnie poznają i że nie wyglądam zbyt strasznie. Ok, klikam dołącz. Niestety jestem sam na tym spotkaniu. Jestem sam na tym spotkaniu. Gdyby inni uczniowie do niego dołączyli, już w tym momencie mógłbym z nimi rozmawiać. Widzisz, że tutaj jest taka opcja, która pozwala nam dodawać osoby. Proszę, żebyś jako uczeń tego nie robił. Kontrolę nad tym, kto się dołącza, powinien mieć zupełnie wasz nauczyciel. Bardzo często również twój nauczyciel może dać ci takie hasełko, które bezpośrednio prowadzi też do tego spotkania. Formy, o jakiej będziesz informowany o tym, że spotkanie się odbywa, mogą być różne. Bądź czujny tutaj i zawsze myślę, że poprzez pocztę Librus możesz zapytać swojego nauczyciela o radę i o to, żeby powiedział ci, w jakiej formie chce się z tobą spotkać. No dobrze. To chyba wszystko. Jeśli masz jakieś pytania, śmiało pytaj, śmiało pisz. Z mojej strony to jest chyba wszystko, więc do widzenia. Korzystaj z narzędzi GSuite.